Siemanko nerdowie, siemanko widzowie, z tej strony burmistrz Błażej, kanał Nerd T V cztery K i spieszę już wam z pomocą, z poradnikiem kolejnym do Citiesów, ponieważ cuda na kiju się dzieją w tej grze. Wczoraj na Steamie, jak wiecie, walczyliśmy z pocztą i nie wiadomo było, o co chodzi, więc zaraz wam pokażę, jak naprawić tych kurde listonoszy zwarzywionych, bo nie działają. Jednak na początku odcinka podziękowanie oczywiście dla wszystkich wspierających kanał, bardzo wam dziękuję. Oczywiście wyróżnienie na odcinku wskazane. I tych, którzy chcieliby kupić Citiski, a ich boli dwie stówy ponad dać, no to macie w, w opisie link do Eneby, z którego możecie skorzystać. Jeżeli zakupicie grę, to ja dostanę z tego jakieś tam profity od trzech do pięciu procent, zależy jak tam wiatr zawieje. A grę, a wy dostaniecie grę o dziewięć dyszek taniej niż kosztuje ona na Steam. Także przechodzimy już do poradnika i już wam pokażę, co tu się wyczynia w tej grze. Otóż jak wiadomo, w tej grze ważnym czynnikiem wpływającym na zadowolenie tych warzyw, co mieszkają w tym mieście, jest dostępność usług pocztowych. I tu widzimy, że oni krzywią mordę, mimo tego, że są szczęśliwi podobno, to minus piętnaście punktów do jedwabistości jest za niestabilne usługi pocztowe. To jest dużo, minus piętnaście punktów. To jest bardzo dużo. I zobaczcie sobie to. Klikamy sobie tutaj w panel informacyjny na pocztę. I jest czerwono po prostu, tu poczta nie wyrabia, po prostu jest jubel, syf i w ogóle zwarzywienie ogólnodostępne. I co jest teraz tego przyczyną, to, to wy z podziwu nie wyjdziecie, jak wam zaraz powiem, nie? Co to robi. Nie, nie, to nie robi, że ja sobie kliknąłem tu budynek, on jest przypisany do dzielnicy, myślałem, że to ma wpływ. Nie, nie, widzowie też tak myśleli, kombinowaliśmy wczoraj na live'ie i chyba nawet przedwczoraj też. Nie, to nie jest przyczyna. Wiecie, co jest przyczyną? Zaraz wam pokażę, co jest przyczyną. Jak widzicie, zobaczcie, z trzydziestu samochodów z tego urzędu pocztowego sobie jeździ jeden po mieście. Z trzydziestu. Jeden. Jeden jeździ. Tu jeździ stąd sześć. To już jest lepiej trochę, ale to jeszcze nie jest to, co powinno być. Tu mamy urząd pocztowy number three. Number three mamy tu urząd pocztowy. Tu se też jeździ jeden. W dodatku na grupie na fejsie ludzie się wkurzali, że sortownia im nie działa, bo nie działa, bo jest zero samochodów z pięć używanych na sortowni. Więc przechodzimy do tego, co robi ten tutaj, prawda, zwarzywienie. Co powoduje to zwarzywienie? Uwaga, e, przygotujcie, kupcie se Powerade'a szybko, albo weźcie pod rękę, bo po prostu jak padniecie, jak zobaczycie, co warzywi pocztę, to już nie powstaniecie bez Powerade'a, nie ma takiej opcji w ogóle. Przyczyną burdlu jest to towarowy dworzec kolejowy. Jak się okazuje, coś warzywi.
Ja nie wiem, o co chodzi, ale robi problem dla poczty. Nie wiem czemu. Tu nie wiem, czy D H L to obsługują może i z pocztą się nie mogą dogadać i przez to jest jubel, nie wiem. Ja proponuję wam nie wyłączyć to. Nie, nie, nie. Zapiszcie sobie oczywiście grę wcześniej, zanim zaczniecie coś psuć sobie w mieście. Polecam. Nie, wyłączenie nie pomoże. Dalej będzie jubel, bo sprawdzałem. Musimy wziąć narzędzie pod przyciskiem B, które się znajduje na klawiaturze, buldożer. I musimy to po prostu wypierdzielić w kosmos. Po prostu wypad z miasta. I teraz patrzcie, cud nad Wisłą Eureka się stanie. Robimy sobie widok mapki z góry, żebyście dobrze widzieli, co się zacznie wyczyniać za chwilę, za sekund pięć. Klik-, klikamy sobie na tą pocztę, teraz ładnie widzimy wszystko z góry. Wszystkie oby trzy urzędy pocztowe widzimy, tu są oznaczone taką kopertą, widzimy wszystkie skrzynki ma-, mailowe. <laughs> Że tak powiem, skrzynki mailowe, to jest coś pięknego. Dobra, i teraz czekamy na cud nad Wisłą. Zobaczcie zaraz, co się wydarzy. Trzeba trochę cierpliwości, chwilę poczekajcie, tak. Nie krzyczcie już na mnie, że film przedłużam, bo muszę wam pokazać jakoś, tak? A jak widzicie, poczta na chwilę obecną wygląda tak. osiemdziesiąt, prawie dziewięćdziesiąt tysięcy przesyłek produkują mieszkańcy, z czego poczta sobie postanowiła, no tak dwadzieścia dwa tysiące sobie przerobimy, niech reszta tam ciul do pieca, do spalenia. Bo na ciul będziemy się, kurde, starać. No tak to działa, no, w tej grze, no co wam poradzę. No to jest Cities, no, no to są paradoksy, no, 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 no co? No co, dopracowaną grę chcieliście na premierę? Patrzcie, ile tu, tu, a, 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 o, o, zobaczcie, ilu ich wyjeżdża, tu, tu, całe sznury, tu, ile jedzie, zobaczcie, jakie oświecenie nastąpiło. Ale zobaczcie, od razu budynki się zielone robią. Widzieliście to? Piękna opcja, nie? Fajnie działa. Patrzcie, jak ładnie. Zobaczcie zaraz, jak nam wskoczy wskaźnik ładnie. Zaraz będziemy sprawdzać, czy mieszkańcy już się cieszą z tego powodu. Powinni zacząć napływać do miasta w związku z tym, że im się poprawiła sytuacja wysyłania pieniędzy do wujka z, od wujka z Ameryki do Polski. Zobaczcie, już jest trzydzieści tysięcy prawie przetwarzania. Widzicie to, jak to pięknie działa? A po co komu pociągi towarowe? Eksport też nie działa. Sobie wywożą raz na jakiś czas, jak im się coś przypomni. Także spoko, nie? No myślę, jedyna słuszna cena tej gry na chwilę obecną to, to tak jak to się mówi, za darmo to dobra cena, nie? Bo to jest po prostu tragedia. No, macie poradniczek, widzicie, co się dzieje. Pociągi psują pocztę. Tego nie grali jeszcze. Zobaczcie, jak ładnie zielono się porobiło. sześćdziesiąt dwa tysiące już przetwarzanie. Można? Można grę zwarzywić. Można, pięknie. A tutaj, to ja tak czekam na dodatek Disasters. Nie będę się tu przejmował za zbytnio tymi ich podatkami, bo prują mordę. No po prostu meteoryt tu by się przydał. No po prostu będzie najskuteczniejsze rozwiązanie, jeśli chodzi o to, bo w poradnikach oczywiście na YouTubach, że a szkolnictwo, jak tu każdy rodzaj szkoły jest przy, przy tej dzielnicy. Trzy, trzy podstawówki, bo, bo się ludzie nie mieszczą.
I oni mnie mówią, że edukacja. Mhm. Widzę właśnie, jak edukacja im pomaga. A co się okazuje, że wartości terenu pewnie coś robią, ale to będziemy badać może na innym poradniku, może dojdę kiedyś do tego, jak to ogarnąć. A my sprawdźmy tymczasem, czy poczta już działa fantastycznie. No i co? I zielono. I nagle działa. I nagle ogarnęli. No, eureka po prostu, nie? Zobaczcie, jak mieszkańcy ładnie do miasta zaczęli płynąć pod wpływem po prostu podniecenia, że poczta działa. Widzicie, już dziewięćdziesiąt tysięcy, już jesteśmy na zielonym. Można? Można. Kliknijmy w budynku, czy drą mordę o niestabilne usługi nadal. O, ktoś umarł, aż zawału dostał z tego szczęścia. O! Stabilne usługi pocztowe plus siedem mamy nagle. Jest dobrze? Jest dobrze. Działa? Działa. Także mam nadzieję, że ten poradnik się przyda. Po prostu hity internetu w Citiesach. Więc można go gdzieś, nie wiem, udostępniać, pchnąć dalej, pomóc ludziom, którzy się po prostu już załamują przy tej grze, podobnie jak ja. Chociaż gram mimo, że mnie wróciła, bo ogólnie gra się dobrze, ale po prostu takie cuda są momentami, jak widzicie na przykładzie tego poradnika, że można się obalić po prostu i nie wstać. Ale jak widzicie, działa. To usuwacie stację towarową. No przykro mi, no tak wygląda gra na chwilę obecną. A z tego co widzę, to te usługi pocztowe są ważniejsze od tych pociągów. Bo, bo, bo mieszkańcy krzywią mordę o te usługi. O pociągi nie bardzo. Więc taki poradniczek dzisiaj dla was, nie za długi, nie będę już przedłużał. Także Eneba, tańsze gry, korzystać z moich linków, wspieracie wtedy mój rozwój dzięki temu, oczywiście w sposób materialny. I co, zapraszam Was na Discord Nerdowie Błażeja, gdzie również możecie uzyskać pomoc do starych Citiesów, zarówno jak i do dwójki. Również fanpage na Facebooku Nerdowie Błażeja, możecie tam zaobserwować, polubić, tam pooglądać różne też filmy. Znaczy udostępniam w sumie to samo co na YouTubie, ale jednak Facebook to też zawsze jakaś promocja. A na Instagramach, YouTubach, Twitchach, Kikach, TikTokach Nerd T V cztery K. I ja dziękuję już Wam dzisiaj serdecznie za obejrzenie tego poradnika. Pamiętajcie, żeby być aktywnymi pod filmem. Jeśli pomogłem, to lajki, komentarze obowiązkowo. I widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.